Siemaneczko, tu Izzy, a to jest Counter-Strike G O. No i dobra, yy, zacznijmy może od tego, co zmieniło się w, te, w tym Counter-Strike'u względem jeden sześć i Source'a. Po pierwsze, dali nam takie menu. Tu mamy opcje, nagrody, widzicie sami. Można sobie poglądać jakiś meczyk. Ekwipunek. Otóż ekwipunek to jest coś takiego. Tutaj mamy, trzymamy wszystkie nasze skiny do broni oraz walizki, ale po kolei. Skiny do broni. Yy, ogólnie te rzeczy, walizki, skiny można otrzymać na koniec meczu. Za, za to, że spisałeś się po prostu podczas tego meczu, bądź nie spisałeś, bądź po prostu dostałeś. Nie wiem, od czego to zależy, no ale czasami na koniec meczu dostaje się jakiś skin bądź walizkę. Może wam pokażę jakiś skin, na przykład ten. Można sobie obejrzeć. No i ten skin po prostu nam zastępuje podstawowy skin do U M P czterdzieści pięć. Pokażę wam jeszcze jakiś może nieco ciekawszy, na przykład ten. No a ten zastępuje nam skin do shotguna X M tysiąc czternaście. No i co? Teraz przejdźmy może do walizek. Walizki również otrzymuje się na koniec meczu. One są zamknięte. Pieniądz-, yy, klucz do takiej walizki można kupić za prawdziwe pieniądze, które musimy wyciągnąć z naszego prawdziwego portfela. No i zapłacić. Jest też takie coś jak kontrakt do broni, to ma każdy. Można sobie tutaj wymienić dziesięć skinów i otrzymasz jeden skin. Może troszeczkę lepszy, nie wiem, jeszcze nie próbowałem, jak mi się uzbiera dziesięć powtórek, to, czy wiecie, no dziesięć takich samych skinów, których nie używał, to sobie wymienię. Na razie mam dwa. No i co jeszcze? Tutaj można dać lista znajomych. Niestety u, u mnie teraz nikogo nie ma, bo jest dosyć rano. Ranga. To zapewne z-, rzuci-, rzuca się w oczy jako pierwsze. Ja w tej chwili jestem złoty laur trzy, następnie jest złoty laur cztery i tak analogicznie w górę. No i w dół jest złoty laur dwa, jeden, potem srebro tam chyba bodajże pięć czy cztery, no i analogicznie w dół. Dobra, teraz odnośnie... A nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Tutaj mamy różne medale. No i otrzymujemy oczywiście zagranie, bycie coraz lepszym i tak dalej. Awatar, nick. Przejdźmy może do gry. Jest misja treningowa, czyli wiecie, zapoznanie się, jak to ten C S G O działa, jaka tu jest fizyka w tej grze i tak dalej. Gracze kontra boty, serwery społeczności, czyli tak jak to było w C S jeden sześć, zwykła takie wyszukiwareczka, prawda? Ja niestety, znaczy nie niestety, po prostu nie korzystam z tego. Szybka gra, czyli wrzuca nas do jakiejkolwiek gry, tam demolki, boże, no nie, to jest naprawdę sporo tych trybów, zaraz zresztą wam pokażę. Gra ze znajomymi, czyli robimy sobie takie lobby. I tutaj zapraszamy znajomych, możemy z nimi gadać i tak dalej, ale nas to nie interesuje. No i gra.
Po prostu gra. Czyli taki szybki, szybki, no, szybki sposób na wyszukanie gry, która nas interesuje. Death. I zaczniemy po kolei. Tryb deathmatch. Ja go nie będę nagrywał, bo to naprawdę nie ma nic do nagrywania. Po prostu wstajesz, znaczy respisz się, wybierasz sobie broń, masz nieograniczoną ilość ten, nie amunicji, tylko pieniędzy, bierzesz co chcesz, idziesz i się naparzasz, giniesz, respisz się bodajże tam w przeciągu pięciu sekund. No i są dwie drużyny, oczywiście C T C strzelają do terrorystów, terroryści do C T. Wyścig zbrojeń. No tutaj to wygląda nieco inaczej. Tutaj na początku zaczynasz z pewną bronią, zabijasz, dostajesz następną broń, następną, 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 następną i tak aż dojdziesz do, yy, to się nazywa złoty nóż. No i musisz po prostu na-, zabić kogoś z noża, wtedy wygrywasz rundę i przechodzicie na następną mapkę. Demolka. Demolka to jest tryb, w którym yy, mapka jest niesamowicie mała, czyli no co najmniej dwa razy mniejsza niż mapka standardowa, typu The Dust, The Train i tak dalej. Chyba weteranom tej gry nie muszę wymieniać tych nazw tych map, każdy wie, o co chodzi. No i tutaj głównie chodzi o podłożenie bomby, prawda? Czyli najbardziej standardowy, co może być w Counter-Strike'u. Tryb turniejowy. Niestety, jak mogliście zauważyć w głównym ekranie, pokażę wam to, żeby nie było wątpliwości, mam karę. Ale bardzo chcę dla was dzisiaj nagrać tego C S a. Tak więc nagram dla was niestety nie tryb turniejowy. No i tryb turniejowy to jest ogień przyjacielski włączony. Zresztą tutaj jest dokładny opis tego, ale ja wam tak skrócę to. Przyjaciel, ogień przyjacielski włączony. Eee, no i wybieramy sobie tę mapkę. Można, ta mapa mi się nie podoba, ta mi się nie podoba, można sobie włączyć, prawda, wyłączyć. No i tyle, nie? Z grubsza. No i tryb turniejowy polega na tym, że musimy kupować sobie wszystko. Zaczynamy, mamy tysiąc dolarów, kupujemy sobie broń, kamizelki, co rundę, co rundę. Naprawdę tutaj trzeba pomyśleć, na co się wydaje pieniądze. No i mecz składa się z trzydziestu rund, drużyna składa się z pięciu graczy, pięciu C T ków, pięciu terrorystów. No i musisz po prostu robić cele mapy. No i w tym momencie dość bardzo przydaje się znajomość angielskiego na co najmniej zaawansowanym poziomie. Mój może nie jest zaawansowany, ale na, nie, na niektórych mapach potrafię się naprawdę dobrze dogadać z graczami. No i ostatni tryb uproszczony, czyli to samo co turniejowy, tylko drużyna nie musi się składać z pięciu graczy, ogień przyjacielski jest wyłączony. No i te same mapki. Tutaj mamy możliwość wyboru albo mapka z zakładnikami, albo mapa z rozbrojeniem bomby, bądź podłożeniem. No i zagramy sobie, myślę, demolkę, będzie takie mini intro, bo tego uproszczonego trybu naprawdę nie będę grał. Nagram dla was jutro tryb turniejowy, całą rozgrywkę, która może trwać nawet do półtorej godziny. Ale to wszystko jutro. A dzisiaj zagramy sobie tryb demolki.
Tak więc zaczynajmy. No i pierwsza mapka Lake, czyli jeziorko. No już grałem na tej mapce kiedyś, nie ukrywam. Na środku mamy taki domeczek kilkupiętrowy. No i ogólnie jest posesja taka, że tak powiem. Tam są kamienie, jakieś kurwa, koparka, skrzynki. Zresztą sami za chwilę zobaczycie. Jeszcze słowem wstępu, jeżeli chodzi o mój komentarz w tym Counter-Strike'u. Gdy będę żył, mój komentarz na pewno będzie, będzie go mniej. Będę mniej komentował, bo po prostu będę starał się skupić na tym, aby wygrać rundę, prawda? A jeżeli będę martwy, to będę starał się dużo więcej komentować. Przyciszę troszeczkę tą grę, bo naprawdę to jest strasznie głośno. Aż uszy bolą. Myślę, że tak. No i dobra, jedziemy. Naprawdę dawno nie grałem, co najmniej z półtora tygodnia, więc wybaczcie, jeżeli zlamię straszliwie. O, już mi od boku zaszli. No trudno. No i w tym trybie demolka dostaję broń. Jeżeli zabiję, dostaję broń następną. Tylko tu nie, nie jest cały arsenał z Counter-Strike'a, tak jak w wyścigu zbrojeń. No i musicie mi pozwolić, że się napiję, bo mi strasznie tutaj zaschło w gardle. Ja wiem, skąd do niego strzelał. Otóż strzelał z dachu. Ale trudno. Ktoś tutaj nie może, prze-, nie może przeżyć tego, że przegraliśmy rundę. No i ta gra naprawdę potrafi mnie strasznie wkurwić, potrafię strasznie klnąć, kurwa, na, na tą grę. Czasami nawet zrage quitować. O jebany. No zostało mu dwanaście zdrowia. Tutaj widzimy, ile zadaliśmy obrażeń. No mnie trafi w główkę. Tak jak już, no nie będę się tłumaczył, no jakimś specjalistą, specjalistą w C S nie jestem, nie jestem jakimś wybitnym graczem. Jak na E S L u. No ale czasami potrafię zagrać, nie? Póki co jestem zero dwa, ale nie patrzcie na to, jutro się postaram lepiej zagrać. Plus jeszcze jak nagrywam, to nieraz mi przytnie tą grę troszeczkę. O, tym razem weszła główka, jednym strzałem. Bardzo miło. Chyba tutaj troszeczkę mojego ustrzeliłem. No i co? O, już mi od pleców zacznie. No to chodzi właśnie w tym trybie. To jest tryb demolka. Ta runda trwa naprawdę w porywach do minuty. No i chodzi o podłożenie bomby. W tym domku akurat, na tej mapce, w tym domku trzeba podłożyć bombę. O, tutaj właśnie. Gdzie widzimy.
No i propos tak nowości w tym Counter-Strike'u, wykorzystując teraz chwilę. Może zaczniemy od tabeli wyników. Otóż as, czyli asysty. Jeżeli zadasz pięćdziesiąt procent obrażeń przeciwnikowi, przeciwnemu graczowi, ktoś tam ci go dobije, to dostajesz asystę. Yy, dalej widzimy gwiazdki takie. Ja niestety jeszcze takiej gwiazdki nie mam. Gwiazdkę dostajesz za wykonanie bodajże celu mapy, bądź za dużą liczbę zabójstw. I taką gwiazdkę otrzymują gracze z drużyny terrorystów i antyterrorystów. No, trzech mnie tutaj okładało, jak widzimy. No ale wracając do tych gwiazdek, tak mówiłem, otrzymują taką gwiazdkę, otrzymują antyterroryści oraz terroryści. Ponadto są punkty, za zasługi po prostu. Punkty dostajesz, im więcej zrobisz dla drużyny, tym więcej punktów. No mi jakoś wybitnie nie idzie. Ale jak już mówię wam bodajże trzeci raz, nie grałem około półtora, dwóch tygodni w tą grę, nie? Więc naprawdę w tą grę, żeby skill ci nie spadał, trzeba grać naprawdę codziennie, no przynajmniej, przynajmniej te kilka mapek, prawda? Żeby to tam było na jakimś normalnym poziomie. Kogoś tam widziałem, wy może tego nie widzieliście, ale ja tak. No i co, będę wam wrzucał tego C S A jeszcze w tysiąc osiemdziesiąt p, no to na pewno, bo jeżeli to, to ma się przyjemnie oglądać, to musi być naprawdę dobra, dobra rozdzielczość, prawda? Żeby to się przyjemnie oglądało. Otóż jak ja na przykład strzelam do takiego typa z takiej odległości, to wy nie macie szans w siedemset dwadzieścia, żeby zobaczyć, że ja do niego, że tam kto, naprawdę ktoś był. Więc co, został ostatni gracz drużyny przeciwnej. Zapewne gdzieś się ukrył. Skubaniec. Może tu? Może tu? Nie. No cóż. On musi podłożyć bombę, jeżeli tego nie zrobi, to przegrywa. Proste. Już dużo czasu mu nie zostało, ale jeszcze zdołał unieszkodliwić tutaj kilku moich sojuszników. A, ja będę sprytny, się schowam. On nie ma szans, że podłożył bombę w przeciągu pięciu sekund. cztery, trzy, dwa, jeden, zero. No i ugrałem rundę dla mojej drużyny. Ja jeszcze go zabiłem.
Może wam powiem coś nieco na temat strzelania. Otóż tutaj jest, myślę, że dość realistycznie jest to zrobione. Ten rozrzut jest naprawdę, naprawdę widoczny, nie? Każda broń jest zupełnie inaczej strzela. Nie znajdziecie broni, że tak samo strzelała. Otóż czasami jak walisz takie full auto, to warto jest kucnąć, bo wtedy rozrzut... No, opowiadałem wam i zginąłem, ale nieważne. Rozrzut wtedy celuje... Znaczy rozrzut. Te pociski wtedy jest większa szansa, że polecę w głowę bądź korpus przeciwnika, dzięki czemu otrzymam nieco większe obrażenia. Warto jest na przykład, że jesteś z kimś na bliski dystans, bądź nawet nie bliski, tak biegać na boki, klikać klawisze A i D, A i D, bądź tak jak ja, ja gram osobiście na strzałkach, klikać strzałkę w lewo, w prawo. To się nazywa jakoś, nie chcę wam, nie chcę wam mówić, bo kurwa nie pamiętam jak to się, ale chyba to się bodajże nazywa strajfowanie? Chyba tak. Jeżeli się pomyliłem, to mnie poprawcie, ale naprawdę nie wiem jak, nie wiem jak to się mówi i jak to się wymawia. Ale wiecie, o co mi chodzi. Takie uniki po prostu, naprawdę proste. To jest bardzo przydatne w rundzie pistoletowej, czyli w takiej, której są same pistolety, nie? A my mamy teraz P dziewięćdziesiąt, czyli broń z bardzo dużą ilością amunicji. Ona jest raczej dobra na bliskie dystansy. Tak więc taki dystans spróbujemy uzyskać z naszymi przeciwnikami. No i uzyskaliśmy, zabiliśmy, jesteśmy zadowoleni. Kolejna broń to U M P czterdzieści pięć. To już jest raczej broń na taki średni dystans. Ma sporo obrażenia, ale naprawdę niską szybkostrzelność. No co, spróbuję wam coś pokazać nią, nie? Raczej, raczej wrócimy do domku. Zakampimy się w moim ulubionym miejscu na tej mapce. Czyli tu. Ktoś tu chyba łazi już. No tak korzystając z chwili ciszy, to propos nowości. O, wylok-, wylukał mnie skubaniec. Propos nowości, to u góry mamy, widzicie, awatary. No ktoś tutaj przeżywa, że jesteśmy kamperami, ale przecież takie są nasze cele na tej mapce. No co prawda, to jest demolka, ale każdy gra jak mu się podoba. Napiszemy mu to, co myślę. Myślę, że się ze mną zgodzicie. No jeszcze można go wywalić, to oczywiście pozbędziemy się go. Po co nam on tutaj? Jakiś kurwa rage. No widzicie, mamy takie awatary. Jest zegareczek, ładnie jest pokazane, ile runda będzie trwała.
Ktoś tu chyba siedzi za samochodem. Może nie. Chyba tutaj wyleci, tak mi się wydaje, wiecie. Drugi załatwiony. No i tutaj bomba. A, jeszcze strasznie usprawnili tą, ten radar w lewym górnym rogu, prawda? Widzimy dokładnie całą mapkę. Widzimy dokładnie całą mapkę. Ponadto, jeżeli zostanie upuszczona bomba, to jeżeli jesteśmy w jej pobliżu, to również ją widać. No naprawdę to znacznie ułatwia rozgrywkę. No ja wam tak stopniowo, stopniowo tłumaczę, a potem w tym trybie turnieju myślę, że pierwsze dwa, trzy odcinki będzie naprawdę sporo opowiadania o tych nowościach w tym C S-ie, nie? No a potem zobaczymy. No jak teraz widzicie, mam Digla. Nie lubię, nigdy nie lubiłem tej broni. Ona ma, to jest pistolet chyba z największymi obrażeniami. Ale ma zaledwie siedem naboi w magazynku. Może mu tam podrzucimy granat? O, chyba tam obiłem mojego niestety. Ale ogólnie rundę ugrałem.
Good job, everyone.
Jak widzicie, podam w prawym górnym rogu Pac-Man właśnie dostał broń, tak jak mówiłem. No i mamy możliwość teraz zmienienia se mapki. Damy Saint Mark. No i gracze mogą sobie wybrać, jak, na jakiej mapce chcą grać, prawda? Z...
Is that all you got? Are you kidding me?
Naprawdę ten Counter-Strike mi się podoba.
There is no stopping us.
Wielu, wiele osób mówi, że ten C S jest słaby.
Team, fall back.
Ja osobiście się z tym nie zgadzam, mi on się podoba. Nie mówię, że C S jeden sześć jest gorszy czy coś, czy to jest klasyk nad klasyki, tego nikt nie pobije, nikt tego nie podważy. Ale jeżeli komuś się już znudził ten pikselowy jeden sześć, naprawdę, ile można w to grać, nie? To naprawdę polecam przerzucenie się na tego C S G O. Ja osobiście nie żałuję. Dobra, zaczniemy w drużynie terrorystów. Może tak tu się zakampimy, ktoś może tu będzie szedł. A, to runda rozgrzewkowa. No i propos tych rund rozgrzewkowych, to... O, mam bombę. Spróbuję bardzo szybko podstawić. Otóż tutaj terroryści są bliżej tego bombsite'u, dlatego ten tryb nazywa się demolka, nie? Widzicie, już jestem w stanie podłożyć bombę. Tam strzelali do mnie trochę. No, za bardzo mówili. Ale chyba, chyba ugramy tą rundę. Ta moja szybka bomba naprawdę pewnie, pewnie przychyliła tutaj szalę zwycięstwa sporo na naszą stronę.
No, ale, ale, nie wiadomo. Dość wyrównane jeden na jeden. No ale to on ma tą presję, że ta bomba tu jest, prawda? Ale chyba ją raczej rozbroi. Nie. Jednak nie. Gdyż jak już jest takie szybkie ty, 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 ty. Ty już nie, nawet jak jesteś w trakcie rozbrajania, to przerywać to rozbrajanie, no i koniec. I dostałem za to gwiazdkę, widzicie, za podłożenie bomby, tak jak mówiłem. Spróbujmy sobie tutaj wyjść, coś ustrzelić. Coś zabiłem z odległości sporej. Nie, nie wiem, czy to widzicie, ale naprawdę będę musiał wam to chyba wrzucać w tysiąc osiemdziesiąt p. Dlatego tych odcinków nie będzie tak dużo, będą co dwa trzy dni. Za to w znacznie lepszej jakości, prawda? No i chyba, chyba wybiłem im z czterech członków drużyny, nawet nie wiem, czy nie, nie zrobiłem ace'a. No ale tam są same boty. Otóż na tych serwerach, jeżeli nie ma graczy, to są same boty. Trudno, no. To tak jest taki odcinek, że tak powiem, zapowiedź. No nie wiem, jak to nazwać. Zapowiedź. No, nazwijmy to taką mini zapowiedzią. To ja nie, mi to nie robi naprawdę różnicy, już dla was zagram. Nawet z tymi botami. Przynajmniej będę mógł się popisać moim skillem, którego za dużo nie ma. Ale miejmy nadzieję, że wbija jakiś gracz na serwer, prawda? Masz, ty podstawisz bombę, ja pójdę bardziej Rambo robić. Może spróbujemy tak. No, całkiem świetnie. Dobra, wiecie co, bo i tak jeszcze tego materiału będzie około pięć minut, więc ja wyjdę do głównego menu. I jeszcze raz po prostu wejdę w ten tryb demolki. Żeby, no żeby byli jacyś gracze, bo to naprawdę taka gra z botami to nie ma sensu. Nie wiem, czy nas nie przydzieliło do tego samego serwera, no ale zaraz zobaczymy. Nie no, ktoś jest. Idziemy do drużyny przeciwnej. Możliwe, że to był ten sam serwer, wiecie? A może nie, bo to jest dopiero pierwsza runda dla antyterrorystów. Muszę przeładować.
No, wykończyłem tego gracza. Jak widać. Jestem sam na trzech. No, sam na trzech, ale już kończyła mi się amunicja. No cóż. Nawet boty czasami potrafią wygrać. Dobra, teraz zrobimy ponownie aż taką szybką bombę, nie? Mamy w tym momencie flashbanga, więc będę mógł się całkiem skutecznie zasłonić. No szybka bomba, nie? Myślę, że skampił się w tym domku. Po prostu będzie się patrzył na bombę, gdzie będzie próbował ją rozbroić. Zaraz dostanie ode mnie parę kulek. Już tam kogoś widzę. Trzeba też... Trzeba też oczywiście pilnować pleców. O, widzę, że drugi gracz wszedł na serwer. Ach, zdąży, no już. Trudno, no trudno, naprawdę. O, jeszcze mnie zabił tamten cwaniaczek. No, ale spoko. No zapomniałem, że tutaj jest friendly fire i raczej nie poleca się ranić sojuszników. Podłożyłem bombę. Przeżyłem. Pójdziemy se tu. Tym razem. Ktoś tu będzie wychodził. No cóż, zabił nas. Deagle na bliską odległość. Bardzo mocna broń. Dwa, trzy strzały, nie ma delikwenta. Ale może Stefan ogarnie. Chociaż raczej nie, już tutaj bomba rozbrojona. No cóż. Widzimy coraz więcej graczy na serwerze. A jeszcze z propos nowości to można kliknąć przycisk F i tak ogląda sobie broń. Nasz człowiek, nie? Dobra, zabił mnie bot. <laughs> Jestem miał lep-, nieco lepszą broń na taki dystans. Ta moja broń bardzo szybko strzela, ma dużo większy rozrzut, ale niskie obrażenia dość, prawda? Ale za to strasznie dużo naboi w magazynku. No ale mniejsza, to jest tylko filmik pokazowy. To co będzie jutro będzie ważne, nie? Znaczy no, na pewno ważniejsze. No, kombinują, kombinują. Może go zabiję. Może nie. Zaraz zobaczymy. Wydaje mi się, że ten antyterrorysta ma pewną przewagę, bo patrzy się w dobrą stronę, chociaż nasz też już się w dobrą stronę patrzy.
No niestety go nie zabił. O, on ma jeden zdrowia. No, ładnie, ładnie. Z jednym zdrowiem. Nie najgorzej. Jeszcze propos nowości, pewnie zauważyliście, że strasznie się pozmieniały te modele postaci, nie? Naprawdę wyglądają moim zdaniem świetnie, nie? Mi się strasznie podobają te postacie. Wow, ktoś mnie tu ładnie skanował. Kogoś tam trochę troszeczkę strzeliliśmy. Jak się słyszy taki charakterystyczny dźwięk, taki jakby pocisk uderzał o blachę. No to właśnie znaczy, że trafiłeś kogoś w głowę i wtedy mu się tak zatrzęsie mu się kamera, to znaczy trzęsie, jest takie pum i wraca na miejsce, nie? I to naprawdę przez, jak trafisz taką główkę, to naprawdę jest bardzo duża szansa, że zabijesz kogoś, nie? No widzicie, jaki ta broń ma rozrzut. Straszny naprawdę. Tyle, tyle pakuję w kolesia i ustrzelić go nie mogę, nie? Chujowo nieco. Nie wiem, czy ta broń przebija. Przebija yy, ściany. O, ale laga miałem. No i przypłaciłem to strzałem. Jest jeden na dwóch. No cóż, zastrzelił mnie. Dobra, robimy szybką bombę. Ostatnia runda, moi drodzy.
It's time to free us from our bonds.
O, no dobra. Tak więc ja się z wami żegnam. Jeżeli film się podobał, to łapka w górę mile widziana. Subskrypcja również. Dzięki subskrypcji będziecie na bieżąco z wydarzeniami na kanale. No i co? Widzimy się jutro w oficjalnym już pięć na pięć trybie turniejowym w C S G O. Cześć, na razie, czołem.